Przemysław Nieścielski, witam serdecznie w INFO Płońsk. W tym wydaniu znajdzie się między innymi finał konkursu Moje Miasto Płońsk, studniówka zespołu szkół numer dwa. Już w najbliższy weekend uczniowie wszystkich szkół województwa mazowieckiego rozpoczną ferie. Tak jak każdego roku, tuż przed przerwą semestralną, maturzyści Liceum Ogólnokształcącego imienia Henryka Sienkiewicza, w którym się właśnie znajdujemy, będą bawić się na swojej studniówce. Płońsk T V na pewno nie przeoczy tego wydarzenia. Jakie plany na ferie mają natomiast pozostali uczniowie? Zobaczmy.
No na razie jeszcze nie wiem, ale może gdzieś wyjadę, ale nie mam pojęcia na razie.
Na narty?
Chciałbym.
Aktualnie je obmyślam.
Ale co, w domku czy gdzieś wyjazd na narty?
A, jak Bozia da.
Różne. W domu.
Tak?
W domu.
Ale Gdzie na narty?
Wyjazd. No może, albo na lodowisko, o.
No ale to gdzieś do Warszawy, tak? Na lodowisko?
Niestety w tym roku nie ma w Płońsku.
Chyba się położę do łóżka niestety, bo grypa mnie zaczyna łamać.
Czyli żadnego wyjazdu nici?
Niestety nie.
E, no jak na razie obóz taneczny, może coś z rodziną pojadę, ale tak naprawdę to raczej nic wielkiego.
E, spędzę je z przyjaciółmi.
W domu, w Płońsku, tak?
Tak.
Pierwszy tydzień wolny, ale drugi jadę na narty do Szwajcarii.
A na snowboardzie też jeździsz?
Nie, na nartach tylko.
Um, spanie przed maturą. I odpoczywanie przede wszystkim.
E, odpoczynek. Dom.
A nadrabianie zaległości w szkole, czy nie bardzo? Nie w ferie?
Nie, nie w ferie.
Nie, to wykluczone.
Na ferie w góry wyjeżdżam.
Na narty czy snowboard może?
Na narty.
Na Słowację w góry.
Narty czy snowboard?
Snowboard.
Na nartach też jeździłaś, czy jeździsz?
Jeździłam.
A ile lat na snowboardzie?
Drugi rok teraz.
E, chyba żadnych.
Czyli w, w domku?
Odpocząć, tak.
W domku odpoczynek.
Wyjazd z rodzicami w góry.
E, narty, snowboard?
E, snowboard.
Na nartach też jeździsz?
Rzadko, bardziej na snowboardzie.
E, nie wiem jeszcze.
Raczej w domu, czy gdzieś wyjazd?
No raczej w domu.
A wy?
No, ja też raczej w domu.
A ja zamierzam chodzić na osiemnastki, bo akurat mi się tak skoledowało. No i też chyba w domu.
Wyjeżdżam razem z orkiestrą muzyki.
Na całe dwa tygodnie?
Nie, na tydzień.
A, po, a drugi tydzień?
W stolicy spędzę.
Yy, ja nigdzie nie wyjeżdżam.
Czyli w domku.
No raczej tak.
No więc ja jeszcze nie mam żadnych planów.
Czyli w domku raczej?
Raczej tak.
Jakieś...
Do koleżanki.
Aha, jakieś imprezy organizowane przez miasto? Zamierzacie wziąć udział?
Yy, nic nie słyszałam jeszcze.
Czyli ewentualnie tylko koleżeńskie imprezy?
Raczej tak.
Wszystkim uczniom życzymy udanego i bezpiecznego wypoczynku. Maturzystom z Płockiej natomiast wspaniałej zabawy w studniówkową noc. Przejdźmy zatem do najważniejszych wydarzeń ubiegłego tygodnia. W środę drugiego lutego w sali Płońskiego Kina odbył się finał konkursu Moje Miasto Płońsk oraz promocja płyty na płońską nutkę. Piąty finał konkursu Moje Miasto Płońsk otworzyła dyrektor Szkoły Podstawowej numer dwa Ewa Andrychowska. Bowiem to właśnie w Płońskiej Dwójce narodził się pomysł organizacji takiego konkursu. Powitała ona przybyłych gości oraz dzieci, które bardzo licznie wypełniły salę naszego kina. Następnie na scenie pojawiła się Marzena Kunicka, która wraz z uczennicami Płońskiej Nutki nagrała płytę, na której znajdują się między innymi takie utwory jak Na uliczkach Płońska, Mały Płońszczanin i Płońsk to piękne miasto.
Kto do Płońska raz przyjechał, tego miasto me urzekło.
Czym? No powiedz czym?
Mamy szkoły i przedszkola, obok stoi hala nowa.
Czy doczekasz to?
Na przybyłych w środę do sali kina czekała również wirtualna wycieczka po Płońsku, przypomnienie historii miasta oraz najważniejszych osiągnięć. Do zwiedzania zaprosiły wszystkich dzieci z płońskich szkół w specjalnie przygotowanej inscenizacji. Na zakończenie zasłużone nagrody otrzymali uczestnicy konkursu. W kategorii zerówek i przedszkoli najlepsze były Aleksandra Kozłowska i Marta Fotek. Z klas jeden trzy Klaudia Luc i Maja Jabłońska. Natomiast w klasach cztery sześć pierwsze miejsce zajął Adam Uniewski ze szkoły podstawowej numer dwa, z którym udało nam się porozmawiać.
Ja wpadłem na pomysł razem z rodzicami, zdjęcia orzecha na podwórku mojego dziadka. Zapytałem dziadka, czy mógłby mi pożyczyć zdjęcia. Wywołałem je, nakleiłem i opisałem ich historię. Ja tam pisałem, że chroni mnie przed słońcem w lato, opowiada mi różne historie ja, za dawnych lat mojego pradziadka.
Podczas uroczystości głos zabrał burmistrz Płońska Andrzej Pietrasik, który podziękował za organizację konkursu i udział w nim oraz zachęcił do dalszej aktywności.
I że jest tylu uczestników, tylu uczniów, nauczycieli, że jest tak nas dużo na tej sali. Płońsk zasługuje na to, żeby w nim żyć, żeby go kochać, żeby o nim mówić, śpiewać piosenki, pisać wiersze, malować obrazy i wykonywać zdjęcia.
Za nami piąty finał konkursu Płońsk Moje Miasto. A teraz trwa prezentacja płyty promującej Płońsk Nasze Miasto. Przemysław Nieścielski, INFO Płońsk.
W piątek czwartego lutego obchodziliśmy w całej Polsce Dzień Hakowicza. Wielu z nas słyszy o tym po raz pierwszy. Jaką ideę niesie za sobą ten dzień? Dowiedzieliśmy się podczas specjalnie przygotowanego apelu przez uczniów liceum, w którym właśnie gościmy. Mam haka na raka to program edukacyjny skierowany do młodzieży szkół ponadgimnazjalnych w całej Polsce. Jego istotą jest zaangażowanie młodych ludzi w stworzenie kampanii społecznej, która będzie promowała profilaktykę nowotworową. Organizatorzy wybrali czwartego lutego na Dzień Hakowicza nieprzypadkowo. Na całym świecie jest on obchodzony jako Światowy Dzień Walki z Rakiem. Apel zorganizowany przez uczniów Płońskiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Henryka Sienkiewicza skupił się głównie na zniechęceniu młodzieży do palenia papierosów, gdyż jak wszyscy wiemy, zawarta w nich nikotyna w bardzo dużym stopniu przyczynia się do pojawienia się nowotworu. Młodzież w przygotowanych skeczach próbowała zniechęcić swoich kolegów i koleżanki do tego niezdrowego nałogu.
Raczku! Mieliśmy się spotkać rok później, gdzie ty jesteś?
Na prośbę uczniów nasz zespół redakcyjny przygotował sondę uliczną. Pytaliśmy mieszkańców naszego miasta o to, czy palą papierosy i jakie są tego powody. Film ten został wyemitowany podczas piątkowego apelu. Wszyscy natomiast mogą go obejrzeć w oddzielnym materiale w Płońsk T V.
No cóż, myślę, że po obejrzeniu całego apelu każdy z nas powinien się poważnie zastanowić nad tym, czy aby na pewno powody, które kierują tym, że palę papierosy, czy nie palę ich, są na pewno dobre i czy warto jest tracić zdrowie dla tak błahego nałogu, jakim jest palenie papierosów.
Miniona sobota obfitowała w szereg imprez w naszym mieście. Pierwszą z nich był koncert zespołu Naszego Człowieka z Pasją. W restauracji Kojot wystąpił Krys Blues Band.
Mam nadzieję, że to, co dzisiaj usłyszycie i zobaczycie, e, spełni wasze oczekiwania i że na pewno e, będzie ciekawie. Zapraszamy, nazywamy się Krys Blues Band.
No ja z Kryspinem znamy się już od lat, także no, długo współpracujemy, natomiast tutaj młodzież jak najbardziej się sprawdza <laughs> i daje radę, że tak powiem, i, i super się z nami, z nimi gra.
Głównie to były oryginalne kompozycje i jakiś taki pomysł na coś innego w tej muzyce, bo ja szczerze mówiąc wychowałem się na, no nie wiem, muzyce rockowej, tak, a, a teraz słucham trochę więcej jazzu, a i to, i to było coś, co spajało tą muzykę, tak jak dla mnie. Ten blues jako korzenie jazzu i muzyka rockowa. Tutaj w oryginalnych kompozycjach w ciekawym pomyśle to było jakby coś, co spajało.
Yy, od kiedy to się zaczęło? No, od najmłodszych lat. Początkowo edukacja muzyczna w szkole muzycznej, a po, po akademię muzyczną i aż po dziś dzień tutaj. Także cały czas szlifuję swój warsztat i mam nadzieję, że to idzie w dobrym kierunku. Dziękuję, że tak zostało fajnie przyjęte.
Być, od zawsze to chciałem być lekarzem, a wok- wokal, powiem szczerze, że wyniknął między innymi właśnie z, no, z, z chęci spożytkowania tego, czym mnie obdarowała natura, czy bo, Pan Bóg jak, jak, zwie, jak zwał, tak zwał, tak? Generalnie no, ja się interesowałem już o, o wiele wcześniej, nie, niekoniecznie southern rockiem, niekoniecznie bluesem stricte, może bardziej rockiem, obecnie stonerem, ale powiem, że jako wokalista w tym zespole sprawdzam się, jest, jest mi tutaj z chłopakami bardzo dobrze, świetnie się dogadujemy i, i mam nadzieję, że, że właśnie dzięki, dzięki kompozycjom Kryspina, które nie, nie należą do najprostszych kompozycji, ten wokal również będzie lawirował w te takie bardziej zaawansowane, bardziej ambitne rejony.
Potwierdzamy.
Ja przynoszę jakiś pomysł, ale aranż jest zespołowy, także tutaj trzeba oddać chłopakom to, co ich, ich wkład jest naprawdę bardzo duży, bo no, wiele rzeczy powstaje jak gdyby na gorąco, prawda? Także aranżacja absolutnie tutaj jest wspólna, prawda? Nie ma tak, że ja przychodzę i mówię, że ma być tak i tak. Nie, dlatego że wtedy, wtedy byłoby to może sztuczne, prawda? Tak, każdy, każdy, yy, myślę, że każdy pomysł ze strony chłopaków też jest bardzo dobry i, i to, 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 to procentuje.
Tylko chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować płońskiej publiczności. Bardzo doceniamy to, że tutaj, kochani, byliście z wami, z nami. Dzięki, dzięki.
W tym samym czasie w Tequila Club odbywała się taneczna retroteka. Imprezę poprowadził zespół Megabit.
Super! Ja jestem przyjezdna, ale bawię się super. Takich imprez coraz więcej powinno być, bo przecież nie tylko nastolatki potrafią się bawić i chcą się bawić, prawda? My też po, po czterdziestce czy po trzydziestce chcemy się bawić.
Jak dzisiaj impreza?
Bardzo dobrze.
Ludzie po dwudziestym piątym roku życia również się bawią, tak?
Po trzydziestym piątym roku życia.
Ludzie powyżej trzydziestki najlepiej się bawią.
W sensie jakim? Jaka jest rada na to, żeby ludzie po trzydziestce się bawili bardzo dobrze?
Pewno doświadczenie, bagaż życiowy, no wszystko.
Powiem szczerze, że nie ma lepszego baru jak tutaj.
Jednak największą z imprez tego dnia w Płońsku była studniówka zespołu szkół numer dwa imienia Leona Rutkowskiego. Zobaczmy, jak bawili się tegoroczni maturzyści.
Szanowni Państwo, na sto dni przed maturą spotykamy się na balu studniówkowym w Zespole Szkół numer dwa imieniem Leona Rutkowskiego w Płońsku.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat. Sto lat niech żyją nam.
Jak się bawicie?
Świetnie. Dobrze! Bardzo dobrze.
E, pokażecie podwiązki?
Nie.
W niedzielę swój ostatni mecz w sezonie rozegrali nasi czwartoligowi siatkarze z Siedlina. Przeciwnikiem Siedlinian był zespół S K S Mega-Gim Zawidz. Przełożony z dziewiątego stycznia mecz jedenastej kolejki siatkarskiej czwartej ligi grupy A, w której grają nasi siatkarze, był ostatnim występem G K S Siedlina w tym sezonie. Tak jak przed tygodniem w spotkaniu ze Spartą Nasielsk, siatkarze z Siedlina przegrali wszystkie trzy sety. Ostatni z nich napawał optymizmem. Walka toczyła się do ostatnich punktów. Jednak błędy popełniane przez naszych siatkarzy przyczyniły się do porażki. Ostatecznie G K S Siedlinianie kończą rozgrywki na piątym miejscu w tabeli. Jakie są powody tego nie do końca udanego sezonu?
Staramy się grać jak najlepiej, ale no niestety nie wychodzi. Brakuje nam zawodników i chętnych osób do gry. Dlatego poszukujemy chętnych, którzy by chcieli zagrać z nami w następnym sezonie. Zabrakło zawodników, mieliśmy większy skład, no niestety później koledzy nie mogli przyjeżdżać i zostało tylu, ile zostało. No myślimy właśnie, żeby kilka osób do nas dotarło, już rozmowy trwały z nimi. Także może w następnym sezonie przynajmniej, żeby było te dwanaście osób, żeby coś się tu zaczęło dziać w końcu z tą siatkówką.
Przypominamy, iż w związku ze studniówką Liceum Ogólnokształcącego imienia Henryka Sienkiewicza w Płońsku hala sportowa nieczynna jest do czternastego lutego. Natomiast w sobotę na basen po raz ostatni możemy wejść o godzinie szesnastej i to tylko na godzinę. Co nas jeszcze czeka w przyszłym tygodniu?
W sobotę o godzinie jedenastej w sali Luster Miejskiego Centrum Kultury odbędzie się kolejny wykład Płońskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Wystąpienie doktora Pawła Szaleckiego dotyczyło będzie problemów urologicznych wieku dojrzałego. Miejskie Centrum Kultury przygotowało dla płońszczan na ferie wiele atrakcji. W poniedziałek obchodzić będziemy walentynki. Z tej okazji o godzinie osiemnastej rozpocznie się romantyczny wieczór walentynkowy w kinie Kalejdoskop. Bilety nabywać można od dziesiątego lutego. W dniach czternastego do osiemnastego lutego w godzinach dziesiąta dwunasta odbywać się będą zajęcia teatralno-ruchowe wykorzystujące efekt powstawania cienia. Natomiast piętnastego i szesnastego lutego od godziny trzynastej do piętnastej młodzież od lat piętnastu zapraszamy na warsztaty filmowe. Jeśli chodzi o sport, to równie bogatą ofertę przygotowało Miejskie Centrum Sportu i Rekreacji. Szczegółowe informacje znajdziecie Państwo na naszej stronie w kategorii Sport, zakładka zapowiedzi. Ja natomiast zdradzę, że na wtorek mogą się szykować miłośnicy piłki nożnej, na środę zaś siatkarze. To już wszystko na dziś. Dziękujemy, że jesteście Państwo z nami. Nieważne, gdzie Państwo będziecie na feriach, czekamy na Was w każdą środę w kolejnych wydaniach Info Płońsk. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.